Jest poniedziałek. Przed godziną 19, dokładnie 18:50 i wstałam z godzinnej drzemeczki. Dzisiaj miałam terapię. Miałam też odprawę na temat jutrzejszego egzaminu ósmoklasisty z języka polskiego, bo no, jestem przewodniczącą komisji egzaminacyjnej i nie ukrywam, że jest to dla mnie stresujące, więc dzisiaj po terapii pojechałam do szkoły, przygotowałam salę, zobaczyłam tam różne dokumenty, co ja to mam w ogóle wypełniać, takie protokoły i tak dalej. I ja jest jakby w szkole mamy z polskiego 3 komisje, jestem w tej trzeciej do ucznia z dostosowaniem, czyli jest wydłużony czas i tak dalej. Ale mam nadzieję, że to wszystko sprawnie pójdzie, że wszystko ogarnę po prostu. I jak wróciłam do domu, było po 16, bo byłam jeszcze na poczcie, wysłać dokumenty dotyczące praktyk na podyplomówce z terapii pedagogicznej. Wróciłam, zjadłam obiad i po prostu musiałam się zdrzemnąć, bo chyba mnie to wszystko tak przytłoczyło i potrzebowałam snu. Ale już teraz jest dobrze. Nie wiem, czy sobie idę zrobić dzisiaj trzecią już kawę. Nie wiem, <laughs> muszę przemyśleć to. Ale będę zabierać się za Emmę. To jest, tutaj świeci pięknie słońce. No, taka naturalna witamina D3 i słońce sprawia, że po prostu mi się chce mimo wszystko, mimo że wleciała ta drzemeczka. Ale mamy tą Emmę, jest to thriller szpiegowski. Mamy Emmę, gdzie nic nie wskazywało na to, że tą dobiegającą trzydziestki masażystkę z Bretanii czeka niesamowita przygoda. Ale kiedy wylatuje do Omanu, żeby przeszkolić personel Centrum Odnowy Biologicznej, którego szefem jest zabójczo przystojny syn wpływowego ministra, w jej życiu dochodzi do trzęsienia ziemi. Nagle kobieta, której dłonie potrafiły zdziałać cuda, trafia w sam środek grubej afery dyplomatycznej. Ścigana przez agentów z pałacu w Maskacie, stara się uniknąć śmierci w jednej z wielu zastawionych na nią pułapek i przy okazji odkrywa w sobie umiejętności, o których istnieniu nie miała pojęcia i które czynią z niej idealną kandydatkę do francuskich tajnych służb. A wygląda na to, że wyzwań jej nie zabraknie. Brzmi świetnie. Jest to debiut aktora, dobrze mówię? Ikona francuskiego międzynarodowego kina, tego autora. Także no, jest to debiut, więc mam nadzieję, że to będzie coś świetnego. Dam Wam oczywiście znać. Nie wiem, czy do środy włącznie tą książkę przeczytam, bo w środę na kanale ten vlog się pojawi, ale zobaczymy. Będę tam też Wam opowiadać o moim patronacie i sobie tutaj też przeczytamy we vlogu. Jutro się za niego zabieram ponownie, żeby we vlogu Wam pokazać ilustracje i w ogóle. A teraz siadam do Emmy.
To w ogóle miał być pierwotnie vlog z maksymalnie 2 dni, ale ja nagrywam to tydzień i jeden dzień później, kiedy już jestem po egzaminach ósmoklasisty, kiedy jestem po szkolnej wycieczce, kiedy jestem po zabiegu histeroskopii. Tamten tydzień naprawdę był bardzo intensywny i myślałam, że będę coś nagrywać w weekend, ale ten zabieg histeroskopii był dla mnie tak wycieńczający fizycznie i psychicznie, że ja nie byłam w stanie ani czytać, ani cokolwiek robić. Ja po prostu byłam wyczerpana tym zabiegiem. Nie chcę się tutaj zagłębiać w szczegóły, bo było to dla mnie po prostu bolesne na każdej płaszczyźnie. Natomiast cieszę się, że to już wszystko za mną i wstaję, biorę koronę, wkładam ją na głowę i idę dalej po prostu. Natomiast w ciągu tego tygodnia skończyłam czytać Emmę. I kochani, na początku ta książka mi w ogóle nie siedziała. Ja czułam, że to no coś mi w niej nie gra, coś mi w niej nie gra. Ja nie mogę w ogóle wciągnąć się w tą historię, ale to pokazuje, właśnie ten tytuł pokazuje, że trzeba dać szansę mimo wszystko. Ja miałam naprawdę ochotę zrobić DNF i żałowałabym. Ja niesamowicie polubiłam główną bohaterkę. Ma niepowtarzalne poczucie humoru, takie moje poczucie humoru. To są intrygi, tutaj są zawirowania, jest sensacja, jest taki thriller. No tutaj bardzo dużo się dzieje. Na początku mamy takie wrażenie, że no w ogóle z czym autor do nas przychodzi w debiucie literackim, bo autora znamy z filmu. Ale kochani, im dalej w las, naprawdę bardzo ciekawie. I uważam, że autor pisze z takim empatycznym wyczuciem. On słowem trafia do czytelnika. To sprawia, że my kupujemy tę historię. I przede wszystkim kupujemy główną bohaterkę. W sumie na Emmie opiera się cała historia.
Uważam, że jest to świetnie skonstruowana bohaterka, która zyska sympatię czytelników, a dla mnie to jest naprawdę bardzo ważne. Ja uwielbiam historie, gdzie ja mogę nie tyle się utożsamiać z bohaterką, ale po prostu ją lubić przez pryzmat historii tutaj, która rozgrywa się na kartach książki. To jest emocjonalne. Kurczę, to jest emocjonalne, to jest wciągające, to jest empatyczne. To jest jak taki właśnie filmowy scenariusz. Mimo tego, że jest to debiut, w sensie, że, no tak, debiut literacki autora i aktora, to myślę, że gdzieś on te swoje filmowe powiązania przeniósł na karty książki. On wie, jak operować słowem, tak żeby to było filmowe, ale jednocześnie książkowe, żeby czytelnik mógł przenieść się oczami wyobraźni do czytanej historii. Naprawdę autorowi się to udało. Ode mnie 4 gwiazdki na 5. Ja naprawdę nie poznaję mojej opinii teraz w porównaniu do pierwszych stron, bo wierzcie, że ja naprawdę miałam ochotę to walnąć w kąt. Więc dajcie szansę Emmie, dajcie jej szansę, pozwólcie jej się rozwinąć, pozwólcie zagłębić się właśnie w takie traumy, marzenia, relacje. Dajcie się kupić sensacji i poczuciu humoru. Polecam Wam z całego serca Emmę. Jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawa opinii Waszych na temat tej pozycji, bo widziałam bardzo różne opinie, a ta pozycja mi się bardzo podobała. Teraz zabieram się za Z bursztynu i ognia. Jest to przepiękna powieść graficzna od wydawnictwa Wilga. Przenosimy się w jakąś jesień. Zobaczcie. Mogłam czytać ją we wrześniu, <laughs> ale myślę, że to będzie magiczne. Także zachęcam Was do Emmy, a ja siadam do czytania Z bursztynu i ognia.
Witam się w sobotę. Widzieliście na wstawce przepiękny bukiet tulipanów, ale kochani, to są świeczki, czajcie, to są świeczki. I ja tutaj wybrałam zapach piwonia piżmo. To jest prezent dla mojej kuzynki na 30. urodziny, gdzie dzisiaj do niej jedziemy. I tutaj w okolicy właśnie dziewczyna tworzy takie cuda. To są cuda po prostu. I to jest bukiet, który nigdy w życiu nie zwiędnie, który będzie na lata, który przepięknie pachnie, który wygląda genialnie, po prostu genialnie. Ja Wam podlinkuję profil na Instagramie Weroniki, żebyście sobie mogli zobaczyć, jakie tworzy cuda. Też zamówiliśmy z moją siostrą bukiet takich tulipanów dla mojej mamy, dla naszej mamy na Dzień Mamy, tylko że wybrałyśmy białe tulipany. No i też dla mojej teściowej taki boks ze świeczkami, ale też o tym zapachu, jejku, tak przepięknie pachnie w tym pokoju. No, to jest cudowne, absolutnie cudowne i musiałam Wam pokazać, bo taki prezent to jest po prostu sztos. A co do Z bursztynu i ognia, to z całego serducha polecam Wam komiks, który jest wykonany jak małe dzieło sztuki. Jest to historia, można powiedzieć, że nie nawiązująca, ale gdzieś tam czerpiąca może inspirację albo nawiązująca do Małego Księcia. Więc jeśli jesteście zwolennikami i miłośnikami Małego Księcia, to sięgnijcie koniecznie po Z bursztynu i ognia. Mamy tutaj Kitsunę, gdzie pewnego dnia jej wioska zostaje zgładzona, zrównana z ziemią i jakby ją chroni taki pierścień. No i pewnego dnia ten pierścień trafia w niepowołane ręce i żeby go odzyskać, no to musi zdobyć serce dziecka. No i stwierdza, że dokona porwania przedstawiciela tego ludu, który zgładził jej ziemię po prostu. No i tak summa summarum to ta dziewczyna przekonuje się, że zemsta naprawdę nie ma sensu. Jest to książka przepiękna, oddająca hołd przyrodzie, takiej melancholii, komfortowi. To jest przytulne, to jest ciepłe, ale tak dające do myślenia. Myślę, że ta książka spodoba się zarówno młodszym, jak i dorosłym czytelnikom. To jest niezwykłe w literaturze dziecięcej, czy w postaci książek, czy w postaci komiksów, że te książki są uniwersalne, że trafiają do młodych, do starszych i myślę, że właśnie ci starsi przez takie książki jeszcze mocniej się uwrażliwiają. Ja tak to postrzegam, ja kocham literaturę dziecięcą, kocham takie książki, które dają mi przestrzeń na zastanowienie się.
Nad pewnymi tematami, nad pochyleniem się nad przepięknymi, absolutnie przepięknymi ilustracjami. Ja uwielbiam takie książki, które tak jeszcze przy okazji pachną nowością. Bardzo się cieszę, że mogłam jakby objąć patronat nad tą pozycją, jak i nad poprzednią z tej serii, nad Między śniegiem a wilkiem. Natomiast to są dwie różne historie, można czytać te książeczki absolutnie po kolei, ale uważam, że warto zobaczyć też takie nawiązania do literatury japońskiej, do kultury Japonii. Coś niesamowitego. Więc to będzie tyle, jeśli chodzi o ten mój w sumie krótki, bo krótki vlog. Dajcie mi znać, czy sięgniecie po Emmę, czy sięgniecie po Z bursztynu i ognia. I jeszcze raz zachęcam Was bardzo do zerknięcia na profil Weroniki, która tworzy świeczkowe cuda. Jestem absolutnie zakochana, to nie było moje pierwsze zamówienie u Weroniki i jakby cieszę się, że w ogóle mam w okolicy taką twórczynię, która tworzy coś tak niesamowitego. Dziękuję Wam bardzo, że tego vloga oglądaliście. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!